A, dobra, moi drodzy, udało mi się wygrać dopiero za szóstą próbą. Powiem wam szczerze, masakra te eliminacje były. To coś niebywałego. Nigdy jeszcze nie spotkałem tak trudnego wyścigu jak ten. Ale dobrze, że mam go za sobą, bo to już naprawdę była mordęga, żeby zaliczyć to. Ale wiecie co, zagramy sobie jeszcze drugie eliminacje. <laughs> Te powinny być o wiele prostsze. Nie spodziewałem się, że to aż tak będzie trudne, to co się wydarzyło właśnie w poprzednim wyścigu. Bo wygląda to sprawa tak, że nawet jeżeli starałem się e, przejechać to i wygrać, to zawsze gdzieś na końcu ktoś mnie wyprzedzał. Albo to właśnie to e, ten e, e, Turbo S zawsze mnie wyprzedzało, albo to Lamborghini też, które mi sprawiało dużo problemów. O, tu widzę jakaś kraksa, dobra. No i dopiero gdy ta, e, to Turbo S odpadło, to dopiero miałem szansę, żeby wygrać, bo inaczej nie byłem w stanie po prostu nadgonić go. Nie, nie było bata, że to byłem w stanie wygrać. Dopóki nie odpadło to Turbo S. Trochę przegięte zdecydowanie. Jak dla mnie najgorsze to były eliminacje do rozegrania. E, nieprzyjemny tor, bardzo źle się tam jeździ. No Mercedes też widzi, widzieliśmy, że no niezbyt dobrze się nadawał do takich wyścigów. Do tego to już lepiej. Bo przynajmniej tu możemy się jakoś rozpędzić. A tamten wyścig to, to coś okropnego. Mam nadzieję, że nie będę miał już drugiej takiej męczarni jak tu. Okej, ale tu idzie o wiele lepiej, więc to raczej już wygramy bez większych problemów. No i w sumie dobrze, że ja tego, że ja to wyciąłem i e, tamten moment, bo to naprawdę nic ciekawego tam nie było. Jedynie była tylko frustracja, nerwy, wściekłość, więc no nie chciałem tego pokazywać na nagraniu, bo później by się tego nie dało oglądać, więc mam nadzieję, że wybaczycie mi to. No dobra, a my tymczasem skupmy się na tym drugim wyścigu, czyli na drugich eliminacjach, które no idą o wiele łatwiej. Pozostałe też raczej powinny być e, proste. Tam mamy jeszcze parę sprintów. E, tam czasówka była i próby prędkości. Okej, tutaj idzie o wiele łatwiej. Dwóch już mamy z głowy, został jeden, ale mamy i tak dalej przewagę nad nim.
No i w sumie też się teraz tak zastanawiam, czy przypadkiem nie zmienię sobie auta na innego, jeżeli będziemy pojedynkować się z Mingiem. Czy będziemy próbować Mercedesem tym C L K pięćset, czy może przerzucimy się na... z powrotem na Caymana, chociaż z drugiej strony Cayman lepiej się spisywał, ale z drugiej strony no jeździliśmy nim trochę, a Mercedesem to tak mniej, więc może jednak dam szansę jeszcze Mercedesowi. A może mnie zaskoczy, czy jeszcze, zobaczymy. No a takie eliminacje to ja rozumiem, że można mieć, kurde, zobacz jaką przewagę. A w tamtej to, to strasznie ciężko było. No i proszę, i tak od samego początku trzeba było. Okej, może coś teraz innego. Eee, tak się zastanawiam, czy jakiegoś e, sprinta sobie nie weźmiemy. Może tego. Doskonały start, o to chodzi. Okej, to będzie później po autostradzie. I znowu jakiś Lamborghini. Mustang to akurat e, pestka będzie. Okej, będę musiał tutaj trochę częściej używać spowalniacza w pościgu. O, widzicie? Tutaj właśnie Mercedes ma przewagę nad Mustangiem, że lepiej sobie radzi właśnie na takim zakręcie. Może to nie jest idealnie prowadzące się auto względem Caymana, ale swoją rolę też spisuje się. Przynajmniej na prostych. O, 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 o. Ten Mustang się kurde pcha strasznie. Ale tak go zablokowałem, czy raczej przyblokowałem, żeby mu... No nie, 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 nie. Nie dam ci się. I nie dam się tu nikomu. Okej, ktoś tam rzucił. Widzę, że już nie jeden mnie goni, tylko więcej niż jeden. R X osiem, ale skrótem nie pojadą, bo to kretyni. No właśnie. No, ni niby chcę poszaleć. Ta... No to Lambo niech się nie pcha. Okej. Pytanie, czy nadgonimy tą R X osiem? Może gdzieś wyciągniemy większą prędkość.
O, Mustang goni mnie. Okej, to się zapowiada ciekawie. <laughs> O, właśnie ktoś miał pecha. Zaliczył czołówkę z tirem. Okej, tutaj pojedziemy sobie w taki sposób. Tu nadgonimy e, tych wszystkich naszych rywali, bo oni pojechali szerzej. Coś czuję, że będzie emocjonująca walka do końca. Okej, goni mnie. A to już końcówka i jest! Mamy to! Mamy to, moi drodzy, udało się! trzysta pięć na godzinę nawet wyciągnęliśmy na liczniku. Okej, co teraz? Um, właśnie tak się zastanawiam. Hmm. Może próba prędkości, bo zobaczymy, jak się tutaj sprawdzi. C L K pięćset, ile kilometrów na godzinę wyciągnie. Okej, widzimy, że mamy Lotusa. Ja bym pojechał dłuższą drogą. I tutaj cierpliwie trzeba czekać. Chyba że któryś właśnie zaliczy kolizję, to może wykorzystamy to. Wow. Ile? dwieście siedemdziesiąt jeden. Bardzo dobrze, chociaż ktoś tam dwieście osiemdziesiąt wyciągnął. Dobra, skrócik. Ponownie. I jedziemy tym razem tą ścieżką. Ko- no nie, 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 nie. Ale to było chamskie. Pytanie, czy ja ich nadgonię. Wiecie co, my to powtórzymy, bo to, takie coś to nie jest akceptowalne. No, zaczynają się takie schody. Okej, teraz może się skupmy bardziej. Okej, dwieście siedemdziesiąt trzy, trochę lepiej niż ostatnio. Wiecie co, ja nie pojadę jednak tym skrótem, bo skończy się tak jak e, poprzednio. Więc pojedziemy sobie w taki sposób.
Bo muszę tutaj wie- więcej prędkości wyciągnąć. dwieście siedemdziesiąt pięć, no dobra, takie coś jestem w stanie zrozumieć. I teraz nasz Mercedes ładnie leci. Ale te wyścigi są serio coraz trudniejsze. Najpierw eliminacja i teraz to. Ale może ta próba prędkości nie jest jakaś hardkorowa czy coś, tylko po prostu popełniłem jeden durny błąd z mojej winy to raczej. A nie to, że przeciwnicy byli jacyś O P czy coś. Aj, szkoda. Okej, jeden jest z przodu. sto dziewięćdziesiąt sześć. Okej, tu jeszcze jeden fotoradar przed nami i potem droga do mety. Mam nadzieję, że nie stracę zbyt dużo prędkości. Tutaj nadganiamy. sto dziewięćdziesiąt pięć. No dobrze, może być. Teraz pytanie, czy dogonimy tego. O nie, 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 nie. Chyba dogonimy, będziemy mieli dość dużą przewagę. Tak, siedemdziesiąt kilometrów, nawet jak nie byliśmy pierwsi. Ale próba prędkości uznaję za udaną. Okej, czas na czasówkę. Musimy się troszkę rozluźnić. To chyba ta czasówka była taka trudna. Tak, to ta była. To ja pomyliłem właśnie. Tutaj będziemy musieli się bardziej sprężać. Więc jednak nie do końca takie rozluźnienie. Okej, teraz pędzimy po autostradzie. Okej, szybciej, szybciej. Szybciej, come on, come on! Dobrze. Pierwsza zaliczona, ale cztery sekundy, no to musimy się naprawdę sprężać. Tu nie ma żartów, moi drodzy. Naprawdę te wyścigi są coraz trudniejsze. Oj, no będzie gorąco, myślę.
Okej. sześć sekund, no też. To tak ledwo, ledwo, ledwo. Okej, przyspieszmy może, bo inaczej stracimy cenne sekundy. Okej, czy uda mi się trafić w to? Trafiłem. No i teraz którędy? Może pojedziemy tędy. Tędy będzie troszkę łatwiej. Okej, troszkę więcej czasu. O, dobrze, że nie musiałem jechać przynajmniej inną ścieżką, bo to nie byłoby za fajne. Okej, i jedziemy oczywiście stroną e, prawą, bo będzie szybciej. Dobra, musimy troszkę nitra zużyć. Okej, no znowu tak. A, a no odklej się od tej ściany, dziękuję. No chcę się tutaj trochę skupić, więc troszkę się będę mniej odzywał. Bo jest naprawdę ciężko, moi drodzy. Okej, którędy teraz? Może pojedziemy e, po prawej? Okej, ale to jest ostatnia bramka, to może zdążymy. Okej, tu już mamy trochę więcej. Tu już możemy troszeczkę na spokojniej. Ojej, no ciężko jest naprawdę. Okej, co jest, coś jeszcze przejdziemy? Jeszcze może, może ten krótki sprint, bo to raczej będzie szybkie. Zwłaszcza, że tutaj auta no nie mają jakichś dobrych. No tak, mamy A cztery, mamy Fiata Punto i Eclipse'a, no to to raczej wygramy. Bo to są auta z, praktycznie z początku gry. Zwłaszcza, że będziemy mieli tutaj długą prostą, a sprint jest naprawdę bardzo króciutki. Tutaj strasznie krótkie wyścigi są. Bo pamiętacie, ten pierwszy sprint też był taki bardzo krótki.
Ktoś tam się pchał na mnie, ale ja mu się tak nie pozwolę. Czemu nikt niby pokazuje, że jest pierwszy, skoro ja jestem pierwszy? Okej, tu dobrze, że chociaż tą stroną jedziemy. Okej, dwóch zgubiliśmy, ale jeden e, siedzi mi na ogonie. I tak, pojedziemy sobie po lewej, będzie szybciej. No, odklej się od tego. No, pcha się, proszę. Eclipse. Ale my zaraz sobie pojedziemy. Czy on pojedzie po prawej? Nie, pojedzie po lewej. Więc wykorzystamy to. Że pojechał nie tą stroną, co trzeba. Okej, tu musiałem spowalniać dla bezpieczeństwa. No i tutaj będzie taka ciekawostka, otóż będziemy jechać przez posterunek policji. Tak jest, moi drodzy. Dobra, tylko spowalniacz w jednym miejscu, spowalniacz w drugim miejscu i wygrana jest nasza. Tak to się robi. Okej, i wiecie co? Myślę, że teraz sobie zmienimy auto, bo na razie chcę odpocząć trochę od Mercedesa, bo troszkę nerwów mi sprawił. Okej, wracamy do R X siedem. E, kamienie milowe weźmy sobie teraz i co my mamy? Jakieś fotoradary, sto osiemdziesiąt, sto siedemdziesiąt trzy i dwieście pięćdziesiąt pięć. No to bierzemy ten największy. No, R X siedem raczej powinniśmy się bez trudu rozpędzić. Co? Jeszcze kurde jakaś beczka śmiechu. No, tylko tego. Dobra, dajcie sto osiemdziesiąt. Tutaj musimy też to sprytnie rozegrać. No, serio za wolno! Czy ja mam takie wrażenie, że... Czekajcie, jeszcze raz robimy to. Drugie podejście. Bo chciałem, żeby nitro mi się odnowiło.
No coraz więcej problemów mam póki co. Z tymi próbami. Okej, uwaga na to. Okej, jakoś się udało. dwieście pięćdziesiąt dziewięć, no. O to mi chodziło od samego początku. Dobra, teraz spróbujmy drugie podejście do sto osiemdziesiątki. No, i to rozumiem, sto osiemdziesiąt cztery, teraz wyszło. Tak jak chciałem. O, wiadomość od Crossa. Hmm, ciekawe.
Hello, hello, hello. Hey, I hear you want to get personal. Now, I want you to know that you've been moved up in the world. Now, you and I have our own rules. And oh, if you're wondering how I got your number, let's just say not everyone out there is your friend. Especially when they need to get their ride out of lockup. <laughs> You have a good night. I'll be seeing you. <laughs>
Hmm. No, jego poczucie humoru, no widać. Miłego wieczoru jeszcze nam życzę. No, wzajemnie, Cross. E, no dobrze, coś jeszcze? sto siedemdziesiąt trzy zrobimy. To jest najprostszy fotoradar, więc z nim sobie raczej bez trudu poradzimy. No akurat najlepiej właśnie do takich fotoradarów wybrać R X siedem. Ok, sto osiemdziesiąt osiem, więc fotoradary zaliczone. To teraz możemy sobie może jakieś inne rozegrać, może próba prędkości teraz. Ale się przekrzywiła ta R X siedem. No ale myślę, że z tym będzie o wiele prościej niż z Mercedesem, więc tutaj większe prędkości powinniśmy rozwijać. Ok, zobaczymy ile. dwieście dziewięćdziesiąt trzy. Jeśli ktoś nie wyciągnie trzysetki, to mo-, to jest nasza. dwieście osiemdziesiąt sześć. A, ale mają większe. Mmm, niedobrze. W takich próbach to by się przydało naprawdę jakieś super szybkie auto. Okej, tu mają mniejszą.
Okej, ktoś mnie tam dogania. Wow, ale to było dwieście dwanaście. No mają trzydzieści kilometrów więcej. No nie pchaj się. Okej, ładujemy nitro. I odpalamy naszą moc. trzysta trzy, proszę Państwa. Pierwsza trzysetka i teraz tak. Okej, tu musiałem e, wyhamować, bo to by się źle skończyło. Okej, po początkowych problemach teraz idzie nam dość dobrze. Pytanie, ile wyciągniemy na ostatnim fotoradarze. Najlepiej byłoby wyciągnąć też dużo. dwieście czterdzieści cztery. Okej, mamy sto kilometrów przewagi, więc jest bardzo dobrze. Oho! Proszę bardzo, gliniarze już będą nas gonić. No to będzie idzie ciekawie.
Dispatch? Yeah, go ahead and log me onto that uh, ten ninety-six. I'm pulling over some racers now. Suspect is drunk.
Okej, teraz czas zgubić pościg, zaraz ich załatwimy. Okej, teraz poczekamy tutaj.
Lost a visual. Stand by, I might have lost him. Disregard my last, I have a visual. Get someone over here. My vehicle's shutting down. I'm gonna fall off.
Officers on the pursuit call, uh, suspect vehicle was last seen southbound on Ocean Hills Drive.
Okej, zgubiliśmy ich.
Uh, supervisor indicates he wants a quadrant set up east of the suspect. I uh, consider call still code six.
Dobra, to był szybki pościg. Bo chciałem też e, e, zaliczyć jeszcze jeden wyścig, więc dlatego chciałem tak szybko ich zgubić.